Witajcie, Amerykanie, z tej strony jaholtv w kolejnym odcinku z Hearts of Iron 4 na modyfikacji Old World Blues jako Stany Zjednoczone. Tak, w ostatnim odcinku mówiłem, że zaczniemy wojnę z bandytami. Jesteśmy już na granicy i rozpoczynamy ją. No, walka jest, widzę, że zaciekła, ale my wygrywamy. Już zacząłem tutaj powoli robić właśnie wszystkie te rzeczy z drzewka wojskowego. Rangers? Gdzie oni są? A, tutaj są. Mają wojnę z nimi. Czy chcemy na razie ich? Nie, później. Próbujemy ich dołączyć. Okej. Ranny jest. No, powoli tutaj już przejmuję resztę. Właśnie resztę tych całych plemion. No, długo to potrwa. Ale już ładnie wyglądamy. Przynajmniej państwo, które znajduje się pod E. Przyjmijcie to. Okej, jak tam wojna? Jeszcze trochę punktów zwycięstwa trzeba zdobyć. Najgorsze jest, że w tych miastach ostatni punkt zwycięstwa jest, nie wiem, u nich to na przykład Laplace jest tutaj. Trzeba wszystko zdobyć, bo to bandyci. Więc mają dużo właśnie punkcików do... Trzeba zdobyć dużo punkcików do kapitulacji. No, zabiliśmy 60 tysięcy bandytów. Przez ten ekwipunek do właśnie ciężarówek oni po prostu przyjeżdżają po nich.
Okej, teraz chcę zrobić to na dwóch generałów. Dlatego, że ciekawy. Dlatego, że tutaj będziemy musieli podzielić się na dwa. Dobra, puszczę już ich. I chciałem ich podzielić na dwa, dlatego że jak sami widzicie, tutaj będzie nam lepiej. Departament Obrony Państwa. Okej. Ile im to zajmie? No dosyć szybko jadą. Ogólnie teraz zacząłem budowę infrastruktury wszędzie. Więc nasza Ameryka będzie lepsza niż ta, która jak na razie jest. Oczywiście. I rozpocznijcie atak Mexicali. Oh man. I z tego co pamiętam, muszę dojść na sam koniec. No, udało się trochę obronić. O, mają własne modele. Fajne są. Okej, szkoda, że się nie odzyskuje się political power, siły politycznej, bo by to bardzo pomogło. Dobra, okrążamy tutaj ich wszystkich. Nasze straty są nikłe, prawie nic nie tracimy. Rezerwa, dobrze. Tutaj statki powoli produkujemy, chociaż ile produkujemy, tyle produkujemy.
Power Armor by się przydało więcej. Patrzę, co teraz jest potrzebne. To można zrobić. Samoloty. Można coś tutaj... Macie duże lotnisko. Widzę, że tutaj już się podzielili. W sumie was tutaj zostawimy, a was weźmiemy na górę. Chyba że już nie ma... No oni chyba już wygrywają, więc nie będą chcieli nas tutaj zaprosić. No, nie chcą już nas zapraszać. Dobra, to usuniemy. Więc możemy pod jakimś... W sumie pod nimi możemy dać. Albo damy tutaj, bo w sumie na nich nie da się zdesantować normalnie przez decyzję. Chodziło mi o to. Więc będę musiał tak samodzielnie. Najlepiej to chyba spadochroniarzami. Przydałoby się zacząć produkować te do transportu. Fajnie, że cokolwiek budujemy. <laughs> Co nam potrzebne jest? Elektronika. Prawie wszystko idzie na Power Armor. No niestety. Whisper of Hopes. To sobie dodamy. Political Power się oczywiście przyda. I po tym, jak ich pokonamy, zrobimy taką małą przerwę, gdzie będzie nam zapewne ostatni pan do pokonania albo do zanektowania. W ogóle produkujemy artylerię?
A tutaj... Nie wiem, co można z tego wziąć. I z tego. To odbudujemy właśnie naszą flotę powietrzną. Nasze lotnictwo. A wy coś tutaj? Wy jesteście z nami, to dlaczego nie jesteście tutaj? Okej, ma jakiegoś perka czy coś takiego? Ktoś dostał? Nie. Mam tyle idei narodowych, że nie wiem, co dokładnie mam. Front się tutaj trochę... No i weszli. Okej, Dragers was annexed. No, przez to, że okrążyliśmy mnóstwo ich dywizji, no to umarli. Departament Marynarki Wojennej. To jest ważne. Chciałem właśnie, żeby oni dołączyli. No i za chwilę wejdziemy do ich stolicy. A oni mieli robota. I okej, wszystko dla nas. Czyli jak mówiłem, widzimy się za chwilę, gdy będzie ostatnia osoba. Wreszcie się udało. Nie wiem, ile czasu w grze minęło. Zapewne zobaczycie, jak będzie właśnie zmieniała się. Właśnie będzie zmiana tej przerwy i w ogóle wszystkiego. Tak, udało mi się już wszystko inne pokonać. Słabo było coś takiego, że jak wylądowałem na tej wyspie, Dopiero wtedy dało mi decyzję, żeby ich właśnie jakoś prześwietlić. Tak. Tutaj trzeba było wszystkie te państwa zniszczyć. Tutaj jeszcze dwa. Po prostu zapewne model pomyślał takie, a oni już zapewne nie będą żyli w tym czasie, więc nie trzeba. Jak widzicie, tutaj mamy wielki, wielki projekt spadochroniarski. Zapomniałem włączyć tego, ale to powinno zająć nam krótko. Tak, oprócz tego zrobiłem wiele transportowców, wetaberdów. Tutaj jeszcze są samoloty. Tak, dobrze, że nie ma paliwa. Oraz przez pewien czas... O nie, już z powrotem. Bo było coś takiego, że miałem mało tych wszystkich zasobów, ale wreszcie mi się udało. I okazało się, że przez ten cały czas, laguje mnie na jednym państwie, miałem, tego już się nie pokazuję, upadłą gospodarkę i upadły system handlu. <laughs> Tak, przez co miałem takie minusy. Tego nie zauważyłem. A powinienem zmienić. Ale powiem tak, jak zmieniłem upadły system handlu, to jeszcze gorzej było. Jeszcze gorzej. Dobra. Cieszę się z tego. To wygląda jak taka tęcza. No, pamiętajcie dzieci, to jest prawdziwa tęcza. Nie takie jak na ulicach, w paradach pokazują. To jest prawdziwa tęcza. Tak, powinien się pokazać taki mem o tęczy mojej. Wy tutaj jesteście weteranami, ale tam mam już dużo tego wszystkiego, więc was usunę. Zacząłem badać różne takie niepotrzebne rzeczy. W ogóle dostałem ze strefy 51 właśnie broń plazmową. To jest takie dziwne. Dopiero ją dostałem chyba jakieś 2 lata po tym, jak zdobyłem ją. Dobra, szykuję się na wojnę. W ogóle też flotę trochę rozwijałem. Jak tam w badaniach wygląda coś? Nie, już wszystkie statki zbadałem. Jeszcze tylko nie zbadałem tych lotniskowców takich typowych. Tak, zgaduję, że to lotniskowce, a tak to wszystko mam zbadane i wszystkie takie dobre stateczki mam. Szkoda, że nie zrobiłem tego wcześniej, bo teraz trzeba czekać. Dobra, za chwilę będzie. Ok, declare war. I teraz jest najlepsze, patrzcie na to. Moje bombowce. Oni mają 35 tego, ale dałem im rozkaz, żeby bombardowały to. No. Po prostu wszystko niszczą. Dobra, możemy już zdesantować się.
Okej. Pomóżmy niektórym, którzy się dopiero desantują. Bardzo dużo ludzi stracimy na tym. W ogóle udało nam się na... O! Bitwa morska. Jej! Jak tam w ogóle nasze statki są? Możemy to pojedynczo sprawdzać? A nie, nie muszę. No, niech się na każde ryzyko. Wait a second. Czy ja dałem to, żeby uciekali? No tak. Jeszcze tutaj robię roboty, chociaż one są niepotrzebne mi. Jak widzicie, umarło mi 3 żołnierzy. Dla mnie to jest zwycięstwo. <laughs> Dobra, tutaj jeden rozkaz został. Sunę go. A wy wszyscy na stolicę. Ostatnio jak zrobiłem desant, to tylko jeden żołnierz mi zginął. No się zdesantowałem powietrznie. Jej! Jest, udało się. Może będzie jakiś evencik. To puśćmy sobie dłużej. No tak, udało nam się. Tutaj jeszcze straciliśmy dużo, ale to mamy stare statki, więc wiadomo było, że umrą. O właśnie, chciałem włączyć ostatnie ważne. Bym nie zrobił tego celu, ale on jest ważny.
I w sumie jakie straty ponieśliśmy? Widzę, że poważne. Gdzie jest combat log? O, tutaj. 22 tysiące. Zapewne z jakimś porównywalnym do <laughs> 5. Ale dla demokracji się umiera. Okej. Wy wszyscy możecie wracać tutaj. I co, teraz nie macie problemów z wyjściem? Wcześniej mieli problemy. W ogóle na tamtej wysepce jakieś dziwne rzeczy się działy. Mam dużo wszystkiego, nie wiem na co wydawać. Okej, dlaczego jej była przerwa? Dlatego, że zapomniałem o tym celu narodowym. <laughs> Tak, pożegnałem się, nie, zapominając o tym celu narodowym. Dobrze, że spojrzałem. Dobra, po tym jak już wejdzie ten cel narodowy. Okej. Jeszcze w sumie możemy zrobić ten ostatni. On będzie gdzieś tutaj. To tylko takie boosty do wojska. Build Rocket Regular. Tak. Chodzi o to, że z uwolnieniem, takim przejęciem Bloomfield Space Center, czyli to było chyba coś tutaj, właśnie możemy wysłać kogoś rakietą do kosmosu i chcemy wysłać na naszą stację kosmiczną, żeby sprawdzić, czy ktoś przeżył. I w sumie, jeżeli mamy to dobre stosunki z gulami, że zaakceptowaliśmy ich, możemy wysłać gula, który był kiedyś astronautą, albo kuriera. Nie wiem, co się stanie. Ostatnio jak wysłałem gula, to on przybył tam. A jakbyśmy wysłali kuriera? Okej, czyli kurier tam poleciał i powiedział, że nie chce opowiadać, co się tam stało. Rozbił się, stacja też się rozbiła. A w sumie chcę sprawdzić, co by było, gdybyśmy drugą opcję zrobili.
Jestem bardzo ciekawy. Ogólnie w międzyczasie udało mi się Nuka Cola Corporation odbudować. To samo. Okej, czyli nic ciekawego. Kolejny fokus. Więc tak, już się nam wszystko udało, może to lecieć w sumie. Nie to na mnie chodzi. Jeżeli Wam się spodobał odcinek, pamiętajcie zostawić kciuka w górę, miły komentarz, subskrypcję. W sumie jakby się Wam spodobała seria, to obejrzeć inne materiały, chociaż sądzę, że nie wejdziecie na ostatni odcinek. Był z Wami jaholtv w Hearts of Iron 4 na modyfikacji Old World Blues jako Stany Zjednoczone, już jedne, nie kilka. No to cześć!